Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki imienia Andrzeja Meżeryckiego, Scena Teatralna Miasta Siedlce. Witam Państwa i zapraszam do obejrzenia kolejnego wydania naszego programu w scenerii Galerii Teatralnej. Spotykamy się z Państwem w naszej galerii teatralnej, ponieważ chcielibyśmy Was do niej zaprosić. Jest tu wystawa prac Mirosława Greluka, artysty siedleckiego, znanego wielu siedlczanom. Zresztą wystawa pod tytułem Różnorodności. Ta wystawa czynna będzie do końca lipca, ale już teraz myślę, że warto ją zobaczyć. Zapraszamy. Cieszymy się, drodzy Państwo, że jesteście z nami. Cieszymy się, że w ostatnią niedzielę, 23 maja, przyszliście do nas i zobaczyliście po raz pierwszy po otwarciu, po lockdownie spektakl, znany i lubiany spektakl pod tytułem O piracie Buciorze, który zgubił skarb, a zyskał przyjaciela. Spektakl z udziałem aktorów Teatru S w reżyserii i z muzyką Waldemara Koperkiewicza. Jak było? Popatrzcie, bo warto.
Był raz sobie pirat, który w swojej łajbie żył samotnie. Miał papugę, piękny żagiel i dziurawe spodnie. Hej, ha, niech niosą fale, hej, ha, śpiewajmy pieśni. Kto wie, co się wydarzy w morskiej opowieści.
Hej, ahoj! <laughs> Hej, ty! Ty, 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 ty.
O! Znaczy się, że ja.
A co, może ja właśnie, że ty, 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 ty.
Co, ja.
Przypływasz tutaj, robisz hałas i fałszujesz.
Fałszujesz? O, na pewno.
I to tak, że nie mogę się skupić nad moją mapą.
A co jest na tej mapie? <laughs> Zgubiłeś się? Co?
Gdzie mi tu zagląda? Słyszycie mnie wszyscy? Kto widział skarb? Ręka w górę! Stać! Nie ruszać się! Nie dotykać mojego skarbu! Gdzie on jest? Co ty mówisz? Twoja mama? To jest twój skarb?
Gdzie precjoza, gdzie złoto? Telefon! Nie, nie zbieram elektroniki! Zegarek! Co to za zegarek? U Chińczyka widziałem droższe. To jest twój skarb.
Miałeś być nieba darem, miałeś być mórz pożarem, miałeś być moją endorfinką, a jesteś bucior mazgaj z mózgu ociupinką.
Szybciej, szybciej, mocniej!
Dobra, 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 ej, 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 już, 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 wystarczy, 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 ej, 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 kapciuszku, trapeczku, laczku.
Jeszcze! To wy trochę pomogliście mi otworzyć, bo ja sam to się bałem, no i to ja trochę tym skarbem się z wami podzielę. O! Co nie? A pewnie. Trzymaj, to dla ciebie, to dla ciebie, to dla ciebie, a to dla ciebie, a to dla ciebie, a to dla ciebie, a dla ciebie, a dla ciebie, a dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie. Masz ty, słabo, słabo wyglądasz, masz. Ty też. Trzymaj, to dla ciebie. No masz, nie masz. Ojejku, kto tak płacze? Ktoś jeszcze nie dostał. Przecież to jest hak!
No właśnie, nie!
Nie?
Był raz sobie pirat, który w swojej łajbie żył samotnie. Miał papugę, piękny żagiel i dziurawe spodnie. Był też jego kompan, co to zwał się kapitanem Hakiem. Nosił sztuczny brzuch i brodę, bo grał zabijakę.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy prosto po spektaklu o piracie Buciorze, który zgubił skarb, a zyskał przyjaciela. Zagraliśmy go tutaj na letniej scenie pod muralem Centrum Kultury i Sztuki. Było wspaniale, od tak dawna nie graliśmy dla Państwa i cieszymy się, że to się udało, że nie padał deszcz i że Państwo przyszliście, bo to dla nas bardzo ważne. A ja chciałbym jeszcze Państwa bardzo serdecznie zaprosić 30 maja w Centrum Kultury i Sztuki na scenie Teatralnej Miasta Siedlce spektakl Nowe Szaty Króla o godzinie 16. Najnowsza produkcja Teatru S, wspaniała baśń, ważny temat poruszany, temat przyjaźni i to, co tak naprawdę jest najważniejsze w życiu. Serdecznie Państwa zapraszam. Nowe Szaty Króla 30 maja. Nie może Was zabraknąć.
Już jutro 26 dzień maja, a więc Dzień Mamy. Byliśmy w jednym z przedszkoli siedleckich, konkretnie w przedszkolu imienia Kubusia Puchatka i zapytaliśmy najmłodszych siedlczan, co sądzą o swoich mamach, jak je postrzegają, no i czego swoim mamom życzą. Popatrzcie Państwo i posłuchajcie, jest ciekawie.
Stuka, puka, me serduszko, chodź mamusiu, przyłóż łóżko, a usłyszysz słowa dwa, kocham ciebie, dodam ja. Drodzy rodzice, od swych dzieciaków, oprócz uścisków oraz buziaków, przyjmijcie życzenia, serca płynące, za trudy wasze wielkie dzięki dziś składamy. Bardzo was kochamy.
Moja mama lubi się ze mną bawić i lubi ze mną chodzić na spacery. Moja mama jest piękna.
Moja mama jest dobra i miła.
Życzę mamie dużo zdrowia. Buziaków i uścisków.
Dużo szczęścia i dużo zdrowia.
Życzę mamie wszystkiego najlepszego. Życzę mamie dużo zdrowia. Dużo szczęścia. Dziękuję mamie, że kupiła nam je przytulanki. Kocham mamę, że ona ze mną się bawi i że spacerki ze mną wychodzi. Moja mama mnie kocha.
Mamusiu kochana, grzeczni będziemy dziś od rana. Niech słoneczko ci zaświeci, radość wielką sprawią dzieci, abyś była uśmiechnięta w dniu swojego święta.
Ja lubię z mamą grać i chodzić na spacery.
Moja mama jest najlepsza i lubi najlepsze naleśniki.
Lubię z mamą chodzić do teatru. Moja mama jest wspaniała, bo urodzi siostrzyczkę. Mama jest lekarzem i ratuje ludzi. Mama jest the best.
Kochana mamo, chcę Ci złożyć najwspanialsze życzenia w tym dniu. Bardzo Cię kocham, że mnie wspierasz. Kocham Cię, mamo, za to, że tak o mnie się troszczysz i w tym dniu chcę Ci złożyć najwspanialsze życzenia.
Życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mamy.
Aby wszystkie Twoje marzenia się spełniły.
Kocham Cię, mamo, bo jesteś najlepsza na całym świecie.
Kochana mamusiu, kocham Cię z całego serca i chcę, żebyś była zdrowa i szczęśliwa.
Kochana mamo, dziękuję Ci, że się o mnie troszczysz i życzę Ci, żeby Twoje dni były jak najlepsze. Kocham Cię najbardziej na świecie i chcę, żebyś była najlepsza.
Żeby Ci się spełniły wszystkie sny.
Żebyś była szczęśliwa każdego dnia. Zdrowia, szczęścia i spełnienia marzeń.
Niech spełnią się Twoje wszystkie marzenia. Niech Ci słonko świeci od samego rana i niech każdy dzień będzie najszczęśliwszy.
Mamo, życzę Tobie, żebyś była zawsze uśmiechnięta i zawsze szczęśliwa.
Kocham Cię, mamo, bo wiem, że Ty mnie kochasz.
Wszystkiego najlepszego okazji Twojego dnia, kochana mamo.
Jak będę duży, zaproszę mamę do teatru.
Chór Miasta Siedlce także na Dzień Matki przygotował specjalne wydarzenie. Ale o tym opowiedzą sami chórzyści.
Szanowni Państwo, zbliża się wyjątkowe święto, jakim jest Dzień Matki. Właśnie z tej okazji Chór Miasta Siedlce przygotował muzyczną niespodziankę. Mamy nadzieję, że dzięki temu nagraniu wszystkie mamy poczują się bardzo wyjątkowo. Zapraszamy 26 maja o godzinie 18.
Teatr S pracuje, Teatr S przygotowuje wiele wydarzeń artystycznych. Najbliższe już 1 czerwca. Otóż wtedy rozpoczyna się promocja płyty i będzie również premiera tejże płyty, płyty pod tytułem Teatr S dzieciom. Śledźcie Państwo naszą stronę internetową i nasz profil na Facebooku i wszędzie tam, gdzie jesteśmy, bo będzie o tym głośno.
Drodzy Państwo, po kilku latach przerwy wznowiłam swoją działalność jako instruktor teatru dziecięcego Dramma Mia. W tym roku chciałam, żeby było troszkę inaczej, żebym to nie ja mówiła dzieciom, co mają grać, ale żeby to one przyszły do mnie ze swoimi marzeniami, z tym, w czym czują się najlepiej. I tak powstały fantastyczne etiudy.
Autorstwa dzieci, fantastyczne choreografie do ich ulubionych piosenek. A moją rolą głównie było to, żeby zebrać to wszystko w całość, nadać temu pewnej dramaturgii i żeby powstał spektakl, bo dzieci zamarzyły, żeby grać spektakl dla Państwa. Tak więc zapraszamy 6 czerwca o godzinie 16. Zobaczycie Państwo, co się dzieje na wyspie Dramma Mia. I niech przyświeca nam myśl Janusza Korczaka. Dzieci nie są głupsze od dorosłych, po prostu mają mniej doświadczenia. Zapraszam.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie 18 czerwca do Centrum Kultury i Sztuki, ponieważ zaprezentujemy Wam widowisko muzyczno-artystyczne Lipstick on the Glass Tribute to Maanam. Będą to piosenki znane i lubiane, autorstwa, teksty Kora i oczywiście muzyka Marek Jackowski. Zapraszamy.
A we czwartek, jak zwykle, jak co tydzień, od roku Maciej Czapski i jego Księgowskaz, a więc książki, które według artysty warto przeczytać. I to już wszystko na dzisiaj. Jak zawsze zachęcam Was, moi drodzy, byście zaglądali na naszą stronę internetową, byście śledzili nasz profil na Facebooku, subskrybowali nasz kanał na YouTubie, no i rzecz jasna czytali Scenę 24, bo ruszamy, bo znowu będziemy wydawać ten informator, w którym znajdziecie wiele ciekawych artykułów, nie tylko tych zapowiadających wydarzenia artystyczne. Zapraszam.